Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, zdecydowałem się na to wystąpienie dlatego, ponieważ mocno się uniosłem, delikatnie mówiąc, gdy kolejny raz mym oczom ukazał się tekst o męskiej przemocy wobec kobiet. Tu już nawet nie chodzi o to, co powiedziała pani doktor Sylwia Spurek, zastępczyni Rzecznika Praw Obywatelskich, która stwierdziła, że przemoc ma płeć, oczywiście płeć męską. To już nie o to chodzi. Chodzi o coraz modniejsze pojęcie przemocy ekonomicznej. To, że nie dają mężczyźni paniom na buty, na fatałaszki, to, że nie spłacają czasami alimentów. Przypominam, że w Polsce nie mamy, tak jak w normalnych krajach, tabeli alimentacyjnej, ponieważ wychowanie dziecka w różnych rejonach kraju nie są to jakieś duże różnice. Jedzenie mniej więcej kosztuje mniej więcej tyle samo. Natomiast są alimenty ustalane na podstawie zdolności zarobkowej, czyli jeśli mamy człowieka na przykład po prywatnym marketingu, no wysoki sąd może zadecydować, że taki człowiek może zarabiać na przykład osiem tysięcy, no on za przeproszeniem wykłada żele analne na półkę w Tesco i zarabia tysiąc siedemset na rękę, więc mu przywalają na przykład alimenty wysokości większej niż zarabia. Takie przypadki są coraz częściej. Gdy mężczyzna zacznie płakać, mówiąc, że tyle nie zarabia, no to wysoki sąd mu powie, to proszę się zorganizować, jest pan mężczyzną. Szanowni Państwo, skoro tak często powtarza się te kłamstwa o przemocy ekonomicznej, to ja chciałbym Państwu pokazać, powiedzieć o prawdziwej przemocy ekonomicznej, która jest kosztem mężczyzn w Polsce. Można dyskutować, czy to jest dobre, czy to jest złe. Może to nie jest do końca takie złe, ale skończmy wreszcie z tą obrzydliwą, plugawą hipokryzją, że mężczyzna torturuje także finansowo biedne kobiety. Otóż, szanowni Państwo, na portalu money kropka p l wkleję Państwu linka. Były obliczenia, oni się tam pomylili, ja sobie wyjąłem szybko kalkulator, przeliczyłem. Chciałbym Państwu przeczytać o prawdziwej przemocy ekonomicznej wobec mężczyzn, która się odbywa w Polsce, w strasznym, patriarchalnym kraju, gdzie kobiety popełniają najrzadziej na świecie samobójstwa. No, można by wymieniać te statystyki. Polska według statystyk jest cudownym krajem dla kobiet. Natomiast według propagandy feministycznej, a zdaniem pana premiera Węgier, pana Orbana, jest, są te ruchy finansowane między innymi przez pana Sorosza innych, i innych panów.
No to zdaniem feministek właśnie e, żyjemy w jakimś strasznym piekle, obozie koncentracyjnym, gdzie kobiety są e, no niemalże no mordowane na ulicach, to niemalże jak okupacja niemiecka. Szanowni Państwo, chciałbym Państwu przeczytać o prawdziwej przemocy ekonomicznej, której każdy z mężczyzn jest poddawany systemowo. Szanowni Państwo, każdy mężczyzna w Polsce w ciągu swojego życia wpłaca do systemu emerytalnego trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Kobieta wpłaca trzysta trzy tysiące złotych, no czyli jak łatwo obliczyć dziewięćdziesiąt siedem tysięcy złotych mniej. Teraz uwaga, emerytury biorą mężczyźni przez jedenaście lat, a kobiety przez dwadzieścia jeden lat. To jest kolejny przykład patriarchalnego piekła zdaniem feministek, potwornego obozu koncentracyjnego, gdzie kobiety są strasznie źle traktowane, gdzie kobiety żyją średnio osiem lat dłużej niż mężczyzna. Tak strasznie tu źle mają. No i teraz uwaga. E, wydawałoby się, że skoro feministki krzyczą o równości, o tym, żeby zapanowała równość między mężczyznami i kobietami, to wydawałoby się, że skoro mężczyzna wpłaca trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a kobieta trzysta trzy tysiące, to wydawałoby się logiczne, że powinna być zachowana jakaś taka harmonia między wypłatami. Oczywiście tej harmonii nie ma. Mężczyźni dostają, uwaga, przez cały okres życia według statystyk trzysta czterdzieści trzy tysiące złotych, a nasze panie, które wpłaciły dużo mniej pieniędzy, dostają czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset złotych. Czyli podsumujmy. Mężczyźni dostają mniej niż wpłacili pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset złotych, czyli to, co wpłacaliśmy, dostaniemy o pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset złotych mniej. To dla emeryta byłby fajny samochodzik, nawet dwa jakieś tańsze. A nasze kochane panie, żyjące w plugawym, obrzydliwym patriarchacie, gdzie mężczyźni są katami nad tymi biednymi istotkami, z całym szacunkiem do pań, przecież wiecie, że ja kobiety uwielbiam. Ale nie możemy żyć w takiej hipokryzji. Panie dostają na plus sto pięćdziesiąt tysięcy sześćset złotych. Szanowni Państwo, jak wszyscy wiemy, pieniądze jako manna spadały z nieba tylko w Starym Testamencie. Tymczasem w nowożytnej historii to się nie zdarzało. Pieniędzy naszym kochanym paniom nie dają też kosmici. Nie są one tworzone też z powietrza, więc skąd się bierze dla każdej pani sto pięćdziesiąt tysięcy sześćset złotych ponad to, co wpłaciła? Otóż wpłacają to mężczyźni.
I to jest, szanowni państwo, obrzydliwa, ohydna przemoc ekonomiczna dokonywana na mężczyznach, którzy dostają mniej niż wpłacili. Tymczasem panie rzekomo katowane dostają sto pięćdziesiąt tysięcy sześćset złotych więcej niż wpłaciły. To jest tylko jeden z wielu przykładów hipokryzji i nierówności państwa, w którym żyjemy, gdzie feministki coraz głośniej wrzeszczą, żeby dać im więcej praw, więcej pieniędzy, więcej ułatwień. Tam, gdzie są dobre pieniądze, chcą panie pracować, tam, gdzie jest ciężka praca, no panie się nie garną. Czyli ta równość działa tam, gdzie paniom się podoba, ale jakoś praca szambonurka czy górnika, no to nie wchodzi w grę, no bo jest po prostu za ciężka i zbyt niebezpieczna. Taka to równość, szanowni państwo, którą oferują nam środowiska feministyczne. Proszę o tym pamiętać przed wyborami, że każdy, kto, każdy, kto poleca e, te pełne hipokryzji i kłamstw ugrupowania, które powielają te e, ohydne kłamstwa, no to żeby na nich nie oddawać głosu w wyborach. Szanowni Państwo, to by było na tyle. E, tu Państwa ulubiony kat kobiet, e, tak, <laughs> Marek Kotoński. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Pozdrawiam, cześć.